Mleczna Droga. Cześć moi drodzy widzowie, słuchajcie, kolejny dzień rozkminki, jeżdżenia po komisach, ponieważ mój kolega Andrzej zamierza zmienić motocykl, jeszcze go nie zmienił, także dziś jesteśmy w salonie Kawasaki. Przejdźmy się wspólnie i popatrzmy na te przepiękne maszyny, jakie tutaj mają. Zapraszam Was serdecznie. No to dobrze, moi kochani widzowie, wejdźmy razem i popatrzmy, co tu takiego mają ciekawego. Nie wiem jak wy, ale ja już mam dreszczyk na plecach. <laughs> No proszę, Kawasaki Z900, piękny naked bike, taki trochę klasyczny, ale nowoczesny. Bardzo ładny, bardzo mi się podoba. Napiszcie w komentarzach, czy Wam się też taki motocykl podoba i czy chcielibyście taki mieć. <laughs> Cudowny. A tutaj proszę, co mamy? Vulcan S, malutki cruiserek 650, ekonomiczny, bardzo ekonomiczny, co w dzisiejszych czasach myślę jest bardzo ważne. Można go kupić oczywiście w wersji turystycznej, czyli z dodatkowymi sakwami skórzanymi z tyłu i z dużą przednią, fajną szybą. A tutaj mamy klasę turystyczną, czyli Kawasaki Versys 1000. 650 też są fajne, powiem Wam, mi się bardzo podobają. Podobają mi się pod tym względem, że nie są tak bardzo napakowane elektroniką. To jest dla mnie duży plus. Oczywiście te motocykle też można kupić w wersji bardziej wypasionej, turystycznej, z dodatkowymi kuframi, z większą szybą. Także no, też fajne, ciekawe motory. I przechodzimy do kolejnego pomieszczenia, w którym mamy motocykle używane. Powiem Wam, że ten salon naprawdę fajnie wygląda, ta zieleń tutaj jest no, dominująca, także <laughs> zieloni rządzą. Fajnie, fajnie to wszystko wygląda. Kupując motocykl w takim przedstawicielstwie, u takiego dealera jak ten, u którego w tej chwili jesteście, możecie być pewni, że nawet motocykl używany będzie odpowiednio przygotowany do jazdy, będziecie mieć wymienione wszystkie płyny, wszystkie oleje, klocki hamulcowe, jeśli to jest potrzebne. Także czasami warto jest moim zdaniem więcej zapłacić i mieć motocykl, który jest dobrze przygotowany i którego możemy być pewni. Będę z Wami szczery, że <laughs> jesteśmy zwariowani z Andrzejem. My się oboje zastanawiamy nad tymi dwoma bestiami. No, dostaliśmy dobry deal, prawda, Andrzeju?
Jestem w kropce teraz. Negocjuję ze sprzedawcą, negocjuję z żoną. Ze wszystkimi negocjuję.
No tak. <laughs> Słuchajcie, kolejna godzina rozkminy, ja już mam dosyć. <laughs> Andrzej mnie wykończy. <laughs> Andrzeju, nie masz dosyć?
Nie, ja się rozkręcam dopiero.
<laughs> Tego wszystkiego jest tak dużo. <laughs> Słuchajcie, moi drodzy, obejrzeliśmy chyba, nie wiem, setkę motocykli <laughs> i nic żeśmy nie postanowili. Ale nie wiadomo, bo bardzo nam się podobają te Kawasaki ZZR 1400, także dostaliśmy dobrą ofertę, kto wie.
Pod warunkiem, że kupimy dwa.
Oczywiście. <laughs> Słuchajcie, moi drodzy, to jest naprawdę dzień pełen wrażeń i poszukiwań. 40 minut jazdy. Przybyliśmy z Andrzejem do kolejnego komisu motocyklowego. Może tutaj...
Tutaj coś kupimy na pewno?
<laughs> No nie my, tylko Andrzej. <laughs> Idziemy zobaczyć, chodźcie. Spójrzcie na to, to jest Honda CB 1100, kolejny bike, który jest na mojej liście <laughs> marzeń. Jest przepiękny, słuchajcie, 97 koni mechanicznych, jeśli dobrze pamiętam. Naprawdę bardzo fajna, wygodna pozycja. Za ten akurat cena 7900, ale jest piękny, jest naprawdę cudowny.
You turned me into a maniac and it turned me inside out. But I can't stay away from the wrong side of town. Third shift job in the factory, I stay mostly to myself. Lately it seems I ain't got ambition for much else.
A tutaj mamy przepiękny motocykl Superior. Słuchajcie, jeśli nie znacie Państwo tej marki, to oczywiście zachęcam Państwa do poczytania sobie o niej. A ja tylko dodam, że ten egzemplarz, który tutaj widzicie, kosztuje raptem 40 tysięcy funtów.
Good luck picking me up. Save your
Słuchajcie, moi drodzy widzowie, niestety nic żeśmy dzisiaj nie kupili, nie zamieniliśmy ani Andrzeja motocykla, ani mojego, <laughs> chociaż <laughs> priorytetową sprawą jest wymiana Andrzeja motocykla. Zresztą słuchajcie, o tym motocyklu zrobimy też oddzielny program. Ja myślę, że może nam się jutro uda to zrobić z Andrzejem, bo to jest naprawdę bardzo fajna maszyna. No i co, żegnamy się z Wami. Zachęcam Was do subskrybowania kanału i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Mlecznej Drogi. Trzymajcie się, pa! O tym, czy Andrzej finalnie zamienił swój motocykl, a może czy oboje zamieniliśmy nasze motocykle, dowiecie się w następnym odcinku. Oczywiście serdecznie Was zapraszamy.